Kochani, zrobię konkurs. E, najpierw e, ci, co są chętni, to niech się zgłoszą w komentarzach. Ko- e, nie dam, nie przyślę jakichś paczek, tak jak Mira, bo nie mam żadnego L P S do dodania, ale za to mogę dać tej osobie promo, spam, suba i ogólnie jakoś to wynagrodzę tej osobie. Będę aktywna. No, coś w takich stylach. A może nawet dam jej linka do, na Messengera. <laughs> Yy, dobrze, więc yy, w konkursie polega na tym, że trzeba, jakby to ująć, jakby wam to powiedzieć? Aj, nie wiem, to jest trudne. Trzeba zrobić zwykły dzień w szkole. Trzeba zrobić zwykły dzień w szkole. Yy, I jak już zrobicie wszystko tam na konkurs, to napiszcie me- na konkurs dla Megan L P S T V. Yy, I konkurs jest mm, do tego. Czekajcie, następny miesiąc, następny miesiąc to będzie styczeń, luty, marzec. Yy, do osiemnastego marca yy, jest czas, ale ja wam, albo nie. Yy, Do, do dziewiątego marca macie czas i ten, kto się zgłosi, ten coś tam dostanie i lepiej się tam zgłosić. No i ogólnie ten, kto chce się zgłosić yy, i zrobić zwykły dzień yy, w szkole, oczywiście wersja L P S, yy, to dostanie ode mnie jakiś spamik, promo, edita, coś w takich stylach, więc no i nawet linka do mojego Messengera, więc papa kochani i zgłoście się na ten konkurs.